Potrzebujesz chwili przerwy, to ją zrób.
Udało mi się właśnie skompletować pierwszy zestaw i tak jak właśnie widzicie teraz, to
Cieszcie się tym, co robicie na co dzień. Znajdźcie sposób właśnie na to, żeby
następna mamy efekt moro razem właśnie z takimi kolorami khaki.
znowu będzie dużo ubawu, dużo łez, bo normalnie jak się pije coś takiego na czczo.
Hej, hi, hello kochani wspaniali. Mamy nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dzisiejszy dzień <laughs> zaczęliśmy pięknym wschodem słońca. Mnie udało się już dzisiaj wypić dwie kawy. Udało mi się również poczytać książkę. Mały ma umyte swoje dwa piękne ząbki. Zjadł też śniadanie w postaci jajecznicy. A ja, jak możecie zobaczyć, bo jestem przebrana w strój sportowy, zabieram się właśnie za ćwiczenia. Dzisiaj mamy trzydziestominutowe cardio z koleżanką, która nazywa się coś tam ananas, Growing Ananas. Dzisiejszy trening, który będę wykonywała, dam Wam w opisie poniżej, natomiast jeżeli podążacie za mną na Instagramie, tutaj dam Wam mój Instagram, to tam codziennie zamieszczam Wam linki z dokładnymi ćwiczeniami, które wykonuję danego dnia. A jest to albo yoga, albo właśnie cardio, albo cardio z gumami, albo cardio z małym obciążeniem, z małym hantelkiem, który mam tam z tyłu zamieszczony. To jest hantelek trzykilogramowy, ale pamiętajcie zawsze o tym, że jeżeli nie macie hantelka, to możecie ćwiczenia zawsze wykonać albo na przykład z butelką wody, albo po prostu bez żadnego obciążenia. No i oczywiście w moim treningu jest zamieszczona yoga oraz pilates. To są te treningi poranne. Natomiast moje popołudniowe treningi nadal zawierają ćwiczenia z obciążeniem na tym atlasie, który Wam pokazywałam. Jestem mega ciekawa, jak będą prezentować się wymiary i pomiary mojego ciała i aktualizacja całego mojego ciała. Jejku, normalnie mi tak świeci w oczy, że nie mogę aż mówić. Jak będzie się prezentowała właśnie aktualizacja pomiarów ciała, a zrobimy ją chyba w następnym vlogu albo za dwa vlogi, nie jestem pewna, ale na pewno to będzie uwzględnione. Mam przygotowaną już swoją wodę z kolagenem. Jak wiecie, który kolagen jest moim ulubionym. To jest firma Ostrowit i najlepszy smak to jest ten smak ananasowy. Podoba Ci się blondyna?
Rób tyle, ile możesz. Jak potrzebujesz chwili przerwy, to ją zrób. A jak będziesz już wiedziała, że dajesz radę zrobić więcej sekund, to kontynuuj. Nie? A, motherfucker. Cardio skończone, nie był to jakiś mega intensywny trening, był właśnie taki przyjemny, idealny na piątek, bo dzisiaj akurat mamy piątek. Taki wolniutki. Najważniejsze, co jest zawsze w ćwiczeniach i zawsze to będę powtarzać chyba, to to, żeby znaleźć takie ćwiczenia, które będą Wam pasowały. I wtedy też tymi ćwiczeniami najbardziej się będziecie cieszyć i przez co te ćwiczenia zostaną z Wami na długi termin. To nie będzie tylko i wyłącznie krótkoterminowa realizacja jakichś Waszych marzeń czy wyzwań, tylko po prostu to zostanie z Wami na długi okres. To jest mega ważne i istotne nie tylko w tym, żeby być zdrowym od wewnątrz, ale również chociażby dlatego, żeby czuć się mentalnie dobrze i dlatego, żeby móc utrzymać później swój stan psychiczny, fizyczny, a także wygląd nie na chwilę, ale na całe Wasze życie. I to nie muszą być stricte ćwiczenia w domu. Spacery, chodzenie po górach, za którym bardzo tęsknię. To wszystko po prostu jest aktywność fizyczna. Rolki, rower, w tym momencie zaczyna się wiosna, więc to jest idealna pora na to chociażby, żeby spróbować i zacząć coś nowego. Żeby wypróbować jakąś aktywność fizyczną, a nuż zdarzy się tak, że Wam się spodoba i zostanie z Wami na dłużej. Ty moje kochanie, mama się idzie teraz wykąpać, a potem zabierzemy się za układanie tych Twoich ubranek, bo jest mały plan do zrealizowania na dzisiaj dotyczący właśnie jego ubranek i jego komody, ale o tym Wam powiem później. Najpierw się muszę wykąpać, żeby czuć się normalnie, świeżo i czysto, a później za to się zabierzemy. I tak mi się przypomniało właśnie, pijąc w tym momencie kolagen, dopijając moją pierwszą butlę. Jak będziecie kiedykolwiek w zamiarze kupienia czajnika filtrującego, to kupcie sobie taki, który ma, nie wiem jak to nazwać, ale takie wyżłobienia na górze, które się Otwierają i zamykają. Nie kupujcie tych dzbanków, które posiadają klapkę, bo ta klapka bardzo szybko odpada od tych dzbanków, tym bardziej, że używa się tego dosyć intensywnie i systematycznie się właśnie naciska, żeby ta klapka się otworzyła, później ona opada samoistnie, a to jest zrobione z plastiku, więc jeżeli jesteście właśnie w poszukiwaniu dzbanka filtrującego, to koniecznie właśnie znajdźcie sobie z takim rozwiązaniem, że wodę wlewa się od góry i nie trzeba nic otwierać ani zamykać. I jeszcze jedno takie mega szybkie zdanie informacyjne ode mnie. Jeżeli Wy byście miały ochotę nawiązać współpracę dotyczącą diety odchudzającej razem ze mną, to koniecznie napiszcie do mnie na maila. Wspaniali! Mały zasnął, więc w końcu mogę się zabrać za segregowanie tej komody. To jest to, o czym Wam mówiłam wcześniej. A mianowicie, na czym ma polegać ta segregacja? Bo te zabezpieczenia, które kupiłam, te tego typu zabezpieczenia, one się spisują super, jeżeli chodzi o tą komodę. Jeżeli chodzi o te koszyki, to <laughs> niestety, stety, te zabezpieczenia już dawno zniknęły z tych koszyków. Tak naprawdę w pierwszy dzień już po prostu te zabezpieczenia nie miały takiej przyczepności do tych koszyków, żeby one tam miały pozostać na stałe. A po drugie, małe tak czy siak może wkładać rączki do środka do tych koszyków przez te dziury, które tutaj są, więc nie wiem, nie mam pojęcia, co będę robiła z tymi koszykami, bo nadal tam zagląda, nadal wyciąga mi te rzeczy, więc nie mam pojęcia, co z nimi zrobię. Ale wróćmy teraz do komody, bo te zabezpieczenia się spisują bardzo dobrze. Tylko miałam jeden jakby problem, jeżeli chodzi o używanie tej komody, a mianowicie taki, że w każdej osobnej szufladzie miałam osobną rzecz. Czyli tutaj miałam na przykład bodziaki, tu miałam spodenki, tu miałam bluzy, tu miałam skarpetki, tu miałam bluzki, tam miałam pajace. Każda szuflada miała osobną kategorię asortymentu. I to było bardzo wkurzające, bo jak się wyciąga ubranko dla małego, to musiałam praktycznie każdą jedną szufladę, co jest jednoznaczne z tym, że każde jedno zabezpieczenie musiałam odpiąć, wyciągnąć jedną rzecz i z powrotem zapiąć. Więc teraz stwierdziłam, że zrobię sobie coś takiego i zorganizuję to na zupełnie inny sposób, a mianowicie mam zamiar zrobić takie sety, zestawy, które będą się w pewien sposób łączyły, albo kolorystycznie, albo nadrukiem, coś, co po prostu będzie sprawiało, że ten zestaw, dany zestaw z danej jednej szuflady będę mogła w różny sposób ubrać. A co mam na myśli, to to, że w każdej jednej z tych szuflad będzie znajdował się właśnie taki zestaw. Więc jak będę potrzebowała mieć kompletne ubranko dla małego, to będę otwierała tylko i wyłącznie jedną szufladę i w tej szufladzie będą się znajdowały bodziaki, spodenki, skarpetki, pieluchy, bluza, cokolwiek, co tylko będę potrzebowała. I ten zestaw z tej właśnie jednej szuflady będzie pasować do siebie jako ubranko. I zaraz Wam to pokażę, bo myślę, że, bo myślę, że moje słowa mogą brzmieć trochę skomplikowanie. Udało mi się właśnie skompletować pierwszy zestaw i tak jak właśnie widzicie teraz, to wszystko jest tak mniej więcej połączone. Wiadomo, że nie wszystko będzie zawsze idealne, bo mały ma sporą ilość, jeżeli chodzi o nadruki. I też ten zestaw jest jakby niekompletny, bo tutaj leży sterta całego prania, która jest do zrobienia, więc pewnie jakieś skarpetki i inne rzeczy jeszcze będą należeć i przynależeć do tego zestawu, co jest jednoznaczne właśnie z tym, że będzie to wszystko znajdowało się w jednej szufladzie. I tutaj mogę sobie teraz połączyć idealnie na przykład ten t-shirt, który ma tutaj pomarańczowe litery, które idealnie właśnie kolorem pasują mi na przykład do tych spodenek. Te granatowe spodenki idealnie na przykład pasują mi z tą granatową bluzą i też właśnie tutaj są odcienie pomarańczu, które znajdują się na tych spodenkach. Tutaj jest kombinezon, który jest w liski. Liski kojarzą mi się z pomarańczem i też idealnie by pasował na przykład ten kombinezon do tej bluzy granatowej. Pomarańczowe skarpeciochy. Skarpeciochy też ciemne w odcieniach granatu, które będą właśnie pasować do tych spodenek i chociażby do tego bodziaka, aczkolwiek to nie jest bodziak, nie wiem jak się to nazywa, jakiś playsuit, bo on już jest ze spodenkami w gwiazdki, no i gwiazdki tutaj, gwiazdki na t-shircie, które też na przykład będą pasować do tych spodenek. Ta bluza też ma właśnie te odcienie pomarańczu, którym bardzo tutaj mocno się sugerowałam, bo ten zestaw jest bardzo właśnie pomarańczowy, granatowy, gwiazdkowy. I tak zamierzam właśnie zrobić ze wszystkimi innymi zestawami. I też tak jak Wam mówiłam wcześniej, to brzmi trochę skomplikowanie i może niektóre z Was mogą się zastanawiać, po co ja to w ogóle robię. Ale skoro ja w tym siedzę, skoro ja składam te ubranka małego, to chcę mieć również z tego wszystkiego jakąś frajdę. A ze względu na to, że jestem projektantem odzieży, byłam projektantem odzieży z zawodu i ogólnie modą się bardzo interesuję, to robienie czegoś takiego naprawdę sprawia mi frajdę i sprawia mi przyjemność. Więc to nie jest dla mnie coś, co jest wymuszone albo coś, co ja sobie nakładam na głowę jako kolejną rzecz do zrobienia. Ja lubię w swoim życiu sprawiać, żeby te rzeczy, którymi się zajmuję na co dzień, które robię centralnie codziennie, sprawiały mi przyjemność. A właśnie kompletowanie i robienie takich zestawów to dla mnie będzie niesamowita przyjemność. Tym bardziej, że mój syn ma dużo więcej ciuchów niż ja. Więc naprawdę szuflady wszystkie mam opróżnione, więc spokojnie mogę właśnie wsadzić sobie teraz ten zestaw pierwszy. I oczywiście na chwilę obecną nasz mały używa pieluch tetrowych, więc w każdym takim zestawie, przy każdej szufladzie, w każdej szufladzie będą znajdować się również pieluchy tetrowe. W każdej osobnej szufladzie, nie w jednej szufladzie wszystkie pieluchy na raz, tylko w każdym zestawie, żebym właśnie otwierała jedną szufladę i wyciągała wszystko na raz, co potrzebuję. Udało mi się skończyć, jestem z siebie mega zadowolona i bardzo dumna. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Ja normalnie organizowaniem to mogłabym się zajmować zarobkowo, bo ja uwielbiam to robić. A zobaczmy teraz, jak te szuflady wyglądają.
Nie są one wypełnione, bo tak jak Wam pokazywałam, pranie wsadziłam do pralki, dlatego te szuflady nie są jakby wypełnione i w pełni jakby skompletowane, bo na przykład tutaj brakuje mi na pewno pajaca, jeżeli możecie zobaczyć. Tak jak Wam teraz pokażę, to jest szuflada, na pewno widać to po kolorystyce czerwono-zielono-granatowa. I w każdej szufladzie też zrobiłam tak, że po prawej stronie znajdują się właśnie te pieluchy tetrowe, pieluchy tetrowe i skarpetki, a także w przegródkach znajdują się t-shirciki, a z tej strony bodziaki. Tą większą przestrzeń zostawiłam na pajace, na spodnie, na spodenki, a także na bluzy. Więc tak jak możecie zobaczyć, ta jest kompletna, możemy ją zamknąć.
Następna
Następna szuflada, jak możecie zobaczyć, jest w kolorystyce szarej. Podobnie po prawej stronie pieluchy tetrowe i skarpetki i pojawiają się małe akcenty, jeżeli chodzi o kolory. I to są kolory, które również pojawiają się na przykład właśnie na napisach, tutaj na spodenkach jako troczek. Z tego co pamiętam, właśnie jest kolor niebieski, który będzie pasować do tego. Więc to jest tak skompletowane, jeżeli chodzi o tą drugą szufladę. Kolejna szuflada to jest ta, którą pokazywałam Wam na ziemi, więc nie będę ponownie tego robić. Następna mamy efekt moro, razem właśnie z takimi kolorami khaki, brązy, jeans fajnie też pasuje według mnie do koloru khaki. I ponownie po prawej stronie pieluchy tetrowe i skarpetki, które będą pasować właśnie do tych setów. Następna szuflada to jest, to są pasiaki i takie stonowane kolory, bo możecie zobaczyć, że te kolory są w niebieskości takie właśnie przygaszone. To nie są intensywne kolory, chociaż nie wiem, czy te spodenki w takim razie powinny tutaj być, ale niech już są, niech już zostaną, bo wiem o tym, że te komplety i te zestawy nie będą <laughs> za każdym razem takie same, bo nie wiem, czy zawsze będę miała oczywiście czas na to, żeby to wszystko tak fajnie układać. Ale teraz mam czas, więc teraz to robię. I na chwilę obecną to się tak prezentuje. I też ponownie skarpeciochy, pieluchy tetrowe. I ostatnia szuflada to jest taka szuflada właśnie bardziej kolorów intensywnych. Niebieski intensywny, zielony intensywny, paski, tylko tutaj są paski nieregularne, jak tutaj te paski były. Jak tutaj te paski są równomiernie rozłożone i kolorystycznie też właśnie mi pasują do tego stonowanego efektu, to tutaj mamy paski, które są niezbyt tak regularne, bo jest ich więcej niż dwa różne rozmiary. No i te kolory są dużo bardziej intensywne, jak możecie też zobaczyć. I ponownie pieluchy tetrowe po prawej stronie, skarpeciochy, t-shirciki, a tutaj jest miejsce na bodziaki. I te dwie pozostałe szuflady, bo możliwe, że to też Was będzie interesować. To na chwilę obecną w tej jednej mam pierdolnik, w sensie tu są czapeczki i jak się to nawet nazywa? Nie pamiętam, jak się to nazywa, bo w ogóle tego nie używamy na małym, używamy pieluch tetrowy. To są śliniaki.
W ogóle tego nie używamy ostatnimi czasy. A to są śpiochy, tylko takie śpiochy grubsze, dresowe, więc nawet nie wiem, czy mały nasz będzie miał okazję, żeby je ubrać. Bo najprawdopodobniej na jesień i na zimę te śpiochy już będą na niego za małe. A nadchodzi lato, więc wątpię, że będzie chodził w takich pełnych śpiochach z kapturem ocieplanych od środka. No i ostatnia szuflada to jest mega pierdzielnik, że tak powiem, bo tu są chusteczki, stare butelki, z którymi nie wiem jeszcze co zrobię. Zapasowe właśnie zabezpieczenia szuflad, ekstra waciki. I tutaj też mam kupione zapasowe rureczki do B-boxa, do jego bidonu. Więc taki pierdzielnik, żebym tak powiedziała. Ostatnia szuflada. I to by było na tyle. Jestem naprawdę z siebie zadowolona. Ja uwielbiam naprawdę takie rzeczy robić. I to sprawia mi mega frajdę i mega przyjemność. I tego też Wam z Waszych codziennych rzeczy, z codziennych obowiązków, z wykonywania tych obowiązków życzę. Cieszcie się tym, co robicie na co dzień. Znajdźcie sposób właśnie na to, żeby się tym cieszyć, bo to jest Wasze życie. Każda minuta, którą poświęcacie na organizowanie, na sprzątanie, na składanie, na prasowanie, to jest cenna minuta waszego czasu, z waszego życia, która do was już nie wróci. Więc po prostu zróbcie coś z tą minutą tak, żeby ona sprawiała wam frajdę. Zawsze.
Wspaniali, witajcie. Mamy kilka dni później, a mianowicie weekend później. Jest poniedziałek i ja jestem w tym momencie w Small Parku w Limanowej na zakupach. Byłam w Rossmannie i byłam również w Lidlu. Tym razem, jeżeli chodzi o zakupy z Lidla, to daruję sobie ich omawianie i jakieś pomysły na posiłki. Natomiast chcę Wam na pewno pokazać, co udało mi się wyhaczyć i kupić w Rossmannie. I zaczniemy tutaj od sprayu, który neutralizuje nieprzyjemne zapachy z Airwicka. Nie wiem, jakie ceny były dokładnie. Czekajcie, znajdę rachunek. To Wam powiem na pewno, jeżeli jesteście posiadaczami jakichś zwierząt domowych i macie je właśnie w domu, to myślę, że takie spraye na pewno Wam się przydadzą. I ten spray z Airwicka kosztował siedemnaście złotych, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Drugą rzeczą, którą kupiłam, jest ten żel pod prysznic nawilżający i kupiłam go ze względu normalnie na to opakowanie. Był też żel w kolorze żółtym i chyba w jasnym różowym, ale normalnie jest przepiękny i to opakowanie właśnie mnie zachwyciło. I pierwsze co, jak podeszłam do tej półki z żelami pod prysznic, to pierwsze co właśnie to zauważyłam te trzy butelki stojące i jeszcze one były na promocji. I też szukałam czegoś z pompką, bo wkurza mnie zwłaszcza jak jestem pod prysznicem, jak mam odkręcać coś, to po prostu dla mnie to jest tak mega frustrujące, że nie dość, że odkręcisz, to ci to potem spadnie pod tym prysznicem, musisz się zginać, żeby to podnieść i jest to mega wkurzające. Kolejną rzeczą, a jeszcze cena tego żelu. Cena tego żelu to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest normalnie przeboski, piękny. Mam nadzieję, że też będzie ładnie pachniał. Jeżeli chodzi o żele pod prysznic, to ja raczej nie szukam czegoś, co, co odnowi albo nawilży moją skórę, bo żele pod prysznic po prostu mają mnie umyć.
A drugą rzeczą, którą już powinnam dosyć dawno kupić, a mianowicie to jest taka rękawica do czyszczenia. Jeżeli macie problem z wrastającymi włoskami na waszym ciele, zwłaszcza na nogach, ja ten problem mam i miałam wcześniej dokładnie tą samą rękawicę i ją normalnie uwielbiam, a jeszcze była na promocji i kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc stwierdziłam, że należy mi się w końcu wymiana tamtej starej, bo tamtą starą, nie wiem czy to jest jakieś T M I, za dużo informacji wam powiem, ale chyba tamtą mam od okresu jak byłam jeszcze w ciąży, więc używałam ją ponad rok. Ale naprawdę, ona jest superancka, bo ona jest taka szorstka. Następną rzeczą, którą kupiłam, to są rzeczy typowo do ubikacji, a mianowicie Domestos. Nie wiem czemu na wszystkie te rzeczy, które są do ubikacji, przeznaczone właśnie do zalewania tam muszli klozetowej, ja na to wszystko mówię Domestos. Nie wiem czemu się tak nauczyłam, no ale po prostu to jest marka wiodąca, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Ale tym razem wybrałam Daka i z dziwnego przypadku, jak sobie teraz o tym pomyślę, bo wybrałam zapach leśny. Mieszkałam w środku lasu i jeszcze sobie wybrałam zapach leśny. Tak jakby mi tego lasu było mało, ale hej. Następną rzeczą też właśnie do ubikacji, to znaczy to nie jest do ubikacji, ale to jest do korzystania <laughs> po ubikacji. Wszyscy wiemy, o co chodzi, to jest właśnie odświeżacz o zapachu sensualnego drzewa sandałowego i jaśminu. Normalnie, nie żebym coś robiła w ubikacji w tym momencie, bo siedzę w samochodzie, ale no. I mam jeszcze dwie rzeczy. Jedną z nich jest ocet jabłkowy. Jak oglądałyście moje vlogi w zeszłym roku, to powinnyście wiedzieć o tym, że ja raz w roku robię sobie takie małe oczyszczanie. I właśnie nadchodzi lato i wiosna to jest idealny moment dla mnie na to, żeby rozpocząć tą kurację octem jabłkowym, czyli rano, codziennie rano na czczo, shot z octu jabłkowego. Znowu będzie dużo ubawu, dużo łez, bo normalnie jak się pije coś takiego na czczo, bo ocet jabłkowy jest bardzo skoncentrowany i bardzo intensywny. Można sobie go oczywiście rozpuścić w wodzie, można sobie go rozwodnić, natomiast ja z tego co dobrze pamiętam, na mnie, na mój organizm dużo lepiej oddziaływały właśnie takie mega skoncentrowane szoty. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam, są chusteczki bezzapachowe Bambino. My te chusteczki z Action dalej kupujemy i dalej je stosujemy i bardzo jesteśmy z nich zadowoleni, zwłaszcza z ceny i ilości, bo są one mega tanie. Natomiast ja małemu bardzo często przecieram buzię, a tamte chusteczki z Action, nieważne czy to jest ten kolor pomarańczowy, czy ten kolor niebieski tych chusteczek, bo jedne są zwykłe, a drugie są dla skóry sensitive, bardziej wrażliwej, delikatniejszej, nieważne, po prostu te chusteczki mają taki specyficzny zapach, który kojarzy mi się tylko i wyłącznie z podcieraniem i z wycieraniem małemu tyłka. A ja bardzo często też małemu wycieram albo rączki przed jedzeniem, albo po jedzeniu, albo też wycieram mu buźkę, dlatego do jego jakby zewnętrznych, nieintymnych części ciała właśnie wolę stosować jakieś takie chusteczki, nie że lepszej jakości, ale po prostu takie, które mają inny zapach. A najlepsze są właśnie takie też, które nie są zapachowe w ogóle.
I to by było na tyle. Ja zapinam swoje pasy, odpalam furę i jadę do moich chłopaków i szczerze Wam powiem, przestałam mieć już te wyrzuty sumienia, które miałam wcześniej. Centralnie, roczek małego to był taki okres idealny na to, żebym się chyba już przyzwyczaiła do tego, że jestem mamą i że od czasu do czasu nie będę razem z nim. I to też dobrze będzie działało na moją psychikę i na moją głowę. Nie ukrywajmy tego. Ja tym oto sposobem będę się z Wami już żegnała, dziękując Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby jak zawsze zostawić nam łapkę w górze, bo to bardzo wspiera nasz kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie, kochana albo kochany, do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Cię o nowych vlogach, które pojawiają się w poniedziałki i we czwartki o godzinie szesnastej. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Nie wiem, co teraz się stało, bo normalnie za nie mówiłam i zapomniałam, jak miałam to skończyć. Ale tak czy siak, widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali. Bye!